Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z... Mm, no właśnie, jak ja to nazwałem? Ja jeszcze nazwy nie mam na tą serię, ale kiedyś będzie nazwa, mam nadzieję. Jak zwykle obejrzymy sobie kilka fajnych nowości, konceptów może będzie trochę y, z, o tematyce Fortnite, jak zawsze. Więc bez przedłużania zapraszam do oglądania. Zaczniemy sobie od nowego pakietu w sklepie. Mamy pakiet za dwa i pół tysiąca fałdolców z trzema skinami i trzema plecakami. Pamiętajcie, że jeśli kupujecie ten pakiet albo cokolwiek innego ze sklepu, to żebyście wpisali kod twórcy, obojętnie jaki, po prostu żebyście wspierali swojego ulubionego twórcę. Jeśli można, to warto. Od chyba wczoraj można odebrać za darmo emotkę, którą widzicie teraz na ekranie. Nazywa się Bangra Boogie i można ją zdobyć tylko przez posiadanie odpowiedniego telefonu. Tak jak kiedyś było z Samsungiem, Honorem, Huawei'em i chyba coś tam jeszcze było, ale nie jestem pewien teraz. Można odebrać z telefonem OnePlus, tą właśnie emotkę. Mamma mia! Ale ten telefon jest drogi, to jest cztery tysiące złotych. Ile? Boże święty. Mam nadzieję, że się opłaca taki telefon kupić, co? sto dwadzieścia herców ma. Hmm. Kolorki to ma fajne. No, ale Fortnite to w dziewięćdziesięciu F P S-ach chodzi. A i to jest też ważne, że można odebrać tę emotkę tylko na telefonach OnePlus trzy albo nowszych, więc jeśli macie starszy telefon, to nie, nie otrzymacie tej emotki niestety. Posiadacze subskrypcji PlayStation Plus będą mogli od dzisiaj odebrać nowy pakiet. Macie go teraz przed oczami. Jest w nim lotnia, emotka i smuga. Emotka wygląda w taki sposób. Ok, przyszedł czas na y, koncepty oraz inne posty na Reddicie Fortnite'owym. Istnieje subreddit o nazwie Fortnite Battle Royale, na którym jest koncepty, różne prace różnych ludzi. Sobie je przejrzymy i będziemy sobie też tak przeglądać w każdym odcinku trochę tego Reddita. Przedstawiam wam mój nowy, moją nową broń, jaką zrobił. I mamy tu Double Suppressed Tactical Pump Drum Shotgun. <laughs> To jest dosłownie wszystko w jednym. Mamy tu shotguna z jakąś lunetą. Mamy to takie coś, co miał ten shotgun taki, tak strzela tak strasznie szybko. Nie pamiętam, jak się nazywał. Okej, tu chłop mówi, że Żeby ulepszyć e, te takie wabiki. Czyli, że bierzesz y, jakby wabik i sobie go upgrade'ujesz w stole do upgrade'owania tym takim. Na pewno wiecie, o co mi chodzi. I ma tutaj trzy pomysły. Mamy leczący, budujący wabik i taki, co daje informacje, tak? Okej. Tutaj mamy koncept o, o to, żeby dodać pizzę i burgerka. Pizza daje plus dwadzieścia życia. Znaczy burger daje plus dwadzieścia życia, pizza dwadzieścia osłony. O, tu mamy coś takiego, jak wiecie, jak w y, jakiejś bijatyce. No to, to o, mogę na większym ekranie włączyć. Fajny arcik. I to są zablokowane jeszcze jakieś postacie. Ciekawe, co to są za skiny. <laughs> Co to jest? Czekajcie, czekajcie. Co ja właśnie zauważyłem. Patrzcie tego rekina. Chłop się dobrze bawi chyba. O, tutaj mamy, żeby można było połączyć dwa pistolety w jedny w tym warsztacie. O, tutaj mamy też koncept, żeby pokazywało na mapie, kiedy maruderzy się spawnują, w jakim miejscu one uderzyły. Chłop tutaj połączył Tilted Towers i Zalew Zastoju i stworzył Lazy Towers po angielsku. Wykrzywiony zalew. <laughs> To wymyśliłem. Wykrzywiony zalew mamy. No ciekawe. Tutaj chłop postanowił, że zaleje mapę z pierwszego rozdziału. I mu wyszło coś takiego. Czyli tu mamy fortylę, taką jakby, tylko z innymi budynkami. Wszystko tu jest zalane. Fatal Fields jest tak uratowane. To w ogóle mamy jacht. A właśnie. Yy, dynie powinny być jako przekąska też, bo znalazłem właśnie takie dynie i się zdziwiłem, że dynie nie można sobie zjeść. Powinno być tak, że można je jeść. Dobra, ale to już by było na tyle w tym filmie z przeglądania konceptów. Jeszcze na szybko ostatni news. Epic Games wyłączyło wiry w grze. I nie wiadomo czemu. Pewnie jakieś błędy mieli. I włączą pewnie za kilka dni. Może jutro jeszcze. Jeszcze nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji. I nie zapomnijcie o wbiciu na mojego Twitcha i zostawieniu followa. Link macie w opisie. A ja się z wami żegnam. Na razie.